Alastor, znany również jako demon radia, to grzeszny demon i jeden z wielu potężnych władców piekła, jest jednym z głównych bohaterów Hazbin Hotel. Biologia. Jest on okrutnie charyzmatycznym demonem, który zaoferował pomoc Charlie Morningstar w jej przedsięwzięciach, choć robił to dla własnej rozrywki zanim został skazany na piekło. Alastor był prezenterem radiowym w Nowym Orleanie, który nocami działał jako sadystyczny seryjny morderca, aż do momentu, gdy został postrzelony przez myśliwego, gdyż został pomylony z jeleniem w odcinku It's a Deal. Okazuje się, że dusza Alastora należy do Rosie, która była odpowiedzialna za uczynienie go najsilniejszym grzesznikiem i nie tylko była powodem jego siedmioletniej nieobecności, ale także osobą, która wysłała go do hotelu. Po opuszczeniu hotelu i planowaniu ucieczki przed układem, Alastora zmierzył się z Wiz i ostatecznie zawarł pakt z Voxem, który został jego porywaczem w odcinku Curtain Call. Alastor wykorzystuje swoją umowę z Charlie, by zmusić ją do nazwania Voxa najpotężniejszym grzesznikiem w piekle, łamiąc tym samym jego umowę z Rosie, i wykorzystuje brak szacunku Voxa dla przestrzeni osobistej innych, by położyć ręce na Charlie po tym, jak ten zgodził się tego nie robić, łamiąc również ich umowę. Następnie wraca do hotelu, najwyraźniej zaczynając postrzegać obserwowanie Charliego jako coś naprawdę zabawnego. Osobowość. Alastor wyróżnia się spośród wielu bardziej chaotycznych mieszkańców piekła swoją zadbaną, sympatyczną osobowością. Na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie dobrodusznego i czarującego mężczyzny, z szerokim uśmiechem na twarzy. Jego zachowanie, maniery, a nawet głos przypominają staromodnego spikera radiowego. Mówi z transatlantyckim akcentem, często używając osobliwych anachronizmów, takich jak The Picture Show i nazywając Charliego czarującą demoniczną pięknością. Ta figlarna, elegancikowata powierzchowność przesłania jednak znacznie mroczniejszą stronę jego osobowości, osobę o wysokim poziomie zarozumiałości i nie waha się użyć przemocy fizycznej, gdy inni nie postępują zgodnie z jego bardzo specyficznymi wartościami lub oczekiwaniami. Znany jest z narcyzmu, a jego miłość do samego siebie jest tak silna, że nikt inny nie może mu dorównać, a on sam uważa, że niewiele osób dorównuje mu poziomem. Alastor jest opisywany jako człowiek dualistyczny, bardzo ceni dobre maniery, jednak często będzie lekceważył te arbitralne zasady w odniesieniu do siebie i swojego postępowania. Alastor ma osobliwe poczucie moralności, które określane jest jako nienormalne i bywa określany jako dość sadystyczny, a nawet kanibalistyczny, pożerający pomniejsze demony lub te, które wywołały jego gniew. Mimo to utrzymuje bliskie stosunki z innymi kanibalami piekła, w tym z mieszkańcami miasta kanibali. Jego uśmiech jest bardzo narzuconą formą ego i pokazem siły i dominacji, patrzy z góry na każdego, kto pozwala ukazać swoje prawdziwe emocje, a nawet gdy staje w obliczu silnego rywala, jeśli pozwoli sobie na zmarszczenie brwi, Alastor uzna go za naprawdę słabego. Jego uśmiech ma być również bardziej nieprzewidywalny i niepokojący, dając mu poczucie całkowitej kontroli nad sobą i bardzo poważnie wykorzystuje swój uśmiech jako maskę własnych emocji, nawet gdy jest sam. Choć Alastor jest potężny, zdaje sobie sprawę, że istnieją inne demony i byty, które rywalizują z nim pod względem mocy, takie jak inni władcy.
Z tego powodu jest ostrożny w ich obecności, ponieważ mogą mu one potencjalnie zaszkodzić, jeśli nie będzie ostrożny.